Joł siemanko, z tej strony Pakizu i dzisiaj gramy w Overwatcha.
Włączyło się? Skonstruowałem chronoakcelerator, na pewno sobie poradzę. Do wszystkich agentów, do wszystkich agentów Overwatch. Znowu źle. Do byłych agentów Overwatch. Mówi Winston. <laughs> A kto niby? trzydzieści lat temu omniki wypowiedziały nam wojnę. Władze na całym świecie były bezradne do czasu zwołania niewielkiej grupy bohaterów. Overwatch powstało, aby uchronić ludzkość przed kryzysem omnicznym. W ten sposób staliśmy się największymi obrońcami pokoju w dziejach ludzkości. Wybrano was, ponieważ mieliście moc i zdolności, które sprawiły, że dołączyliście, no bo... Hmm. Co ja wygaduję? Słuchajcie, ludzie uznali, że lepiej im będzie bez nas. Nazwali nas przestępcami. Rozerwali łączące nas więzi. Rozejrzyjcie się! Ktoś musi coś z tym zrobić! My musimy coś z tym zrobić! Stańmy do walki raz jeszcze. Świat potrzebuje bohaterów, nie możemy odmówić! Jesteście ze mną?
Możemy wyjść i zagrać szybką gierkę.
Patrzcie i podziwiajcie!
Pójdziemy sobie na trening.
Uwaga, leci!
Taki mały. Biorę pierwszą lepszą.
Nauka ujawni nam prawdę.
Leczymy i wysysamy energię.
Zaczerpnę siły z twego ciała.
I to jest według mnie dobre. O, coś takiego, taka kula.
Wypuszczam kulę.
I wtedy zabiera im H P ta kula. Idziemy na jakieś inne boty. Fium! Ale przyspieszenie. A masz. Dobra. A to, to jest to samo? Tak, chyba tak. To idziemy na dół. Wysysam energię. A, gincie, gincie, gincie.
Taka jest moja wola.
A.
Więcej!
Bum, bum. Dobra. Lecimy z gierką.
Witaj w Blizzard World.
O, Blizzard World.
Przygotuj się do obrony.
Dobra, wezmę Aszę, moją ulubioną postać. O, to jest ta postać, co reklamuje tę grę. O, ktoś wziął Hanzo, zobaczmy ich skład. Myślę, że przegramy. Jedna gwiazdka to sto leveli. Ktoś tu ma czterysta leveli i sto leveli. A tu tylko u nas ma coś takiego i dwie gwiazdki. No to słabo. Jeszcze obrona. No to nie wiem.
Mój teren, moje zasady.
Nie wiem, czy wy... może wygramy, może przegramy.
Sztuki walk.
Bo tu to nie wiadomo nigdy.
Prawdziwa sztuka.
Idziemy pod ich bazę i, i zrobimy tak, że podejdziemy pod ich bazę i będziemy w, ich, w nich nawalali i ten ym, pod ich bazą, jak od razu wyjdą. Ich baza jest... O. Stamtąd pewnie wyjdą.
Pięć,
Dobra, to się lepiej schowam tutaj.
trzy, dwa, jeden. Nadchodzą napastnicy. Broń celu A. Wypuszczam kulę.
A nie, au, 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 au. Wiem, co zrobię. Dynamit! Ojoj, ojoj, ojoj. Nie, no, zabili mnie. Dobra. Hmm. A może weźmiemy żołnierza siedemdziesiątego szóstego?
W tych czasach wszyscy jesteśmy żołnierzami.
Patrzcie, tu można... Hmm, trafmy. Bum. No nie. To tutaj? Nie, nie. Nie udało się nam trafić. Nigdzie. Dobra, idziemy do... Nie, walka na naszym polu. Bo w tej grze chodzi, że to trzeba, jak atakujesz, to trzeba zdobyć pole przeciwnika. O, ale, do, o, ale dostali rakietami. A, ojej, postawili tam.
No nie! Co się stało? Co on zrobił? Aha. Dobra.
Wojna toczy się dalej.
Lecimy na szybko.
Patrzcie i podziwiajcie.
No i jakiś dron. Durururu. Spadaj. No, mam tu... A! Nie, zamroziłem! Aha. Może weźmy... Tak, może weźmy... Mecer? Nie wiem, jak to się czyta. Mercel?
Sprawiedliwość nie wymierzy się sama.
A, ja, ja na niego mówię po prostu Marcel. Bo jest podobny. Imię, imię ma to podobne do Marcela. O nie! Dlaczego nikt nie stoi na polu? O, halo! Dlaczego nikt nie stoi na polu? No, kilek! Piękny kilek, ale no... Może zagram też Divą. Diva jest według mnie dobra. Przynajmniej killnąłem kogoś. Dobra. Ona ma fajne takie jakby turbo. Taki jetpack. I ma, że namierza strzał i wszystkie strzały lecą. Nie, a, a. Jeden H P, nie, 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 wyskakuje. Musieli. Czy ktoś na... Nie, dobra. Może ten będzie, do... ta będzie dobra. Trochę często będę mieniał postacie, żeby wam pokazać, jak grają. Znaczy, jak... Jakie mają moce. Gdzie ktoś czym strzela, jak strzelają. Dobra. Idź sobie. A, dobra. Piękny kilek. No nie. Ojej, Kenji? Kenji? Nie. Aha, aha, okej. Po prostu ja nie wiedziałam, skąd on strzela. On mi plecy zrobił.
Archiwizacja danych bojowych.
Może jednak weźmiemy... O! E, mm, pomyślmy. Dobra, możemy go. On jest nawet niezły.
Śmierć kroczy wśród was.
Ale nie umiem kompletnie nim grać.
A, straciłem troszkę H P. Straciłem troszkę H P.
Nieautoryzowany personel. Wysyłam ochronę.
Co to? A to jest mój. Dobra.
Cofnąć się!
Oj, oj.
Ukorzcie się przed moją wolą.
Proszę, ulecz mnie. Dzięki. Dzięki, leczysz mnie, ale ciągle dostaję. Auć. Dobra. Kilnąłem go. Dzięki.
Odsuńcie się!
Dobra, idę go załatwić.
Zmieniam pozycję.
Dobra. Kilnąłem go. Dobra. Teraz ty, tym to łatwo się normalnie. Nie. Dobra. Go też załatwiłem.
Zbliża się do
Nie, dostałem od Hanzo. Idź, idź, precz, precz, precz.
porażka.
Nie. Aha, aha. Przegraliśmy. Kurczę.
Najlepsze zagranie meczu.
Ferdo... Nie wiem, <laughs> nie. Aha, tak mnie zabił. To było, to było najlepsze zagranie meczu. I tą smugę pewnie zabił. No właśnie, no. To miało być najlepsze zagranie meczu.
Uwaga, leci!
O, przepraszam bardzo. Dobra. Gra zespołowa, otrzymać pochwałę. Dobra, jeszcze raz. I teraz znowu bierzemy szlifiarza. Tak, szlifiarz? Żniwiarz, o, żniwiarze, bo on jest dobry na daleko i na blisko. Bim, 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 bim.
Zabitych.
Ale on jest dobry. Teraz nim chyba będę ciągle grał. Ej, to on tam się...
Zmieniam pozycję.
Aha. Bum, bum. O nie, nie, nie. Bum, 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 bum. Tak. Kilnąłem go. Bum, bum, bum. Dobra. Ale on strzela takie jak bębenki, takie bum, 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 coś takiego. Hmm, halo? Coś długo wyszukuję.
Może anulować trzeba jeszcze raz. Nie wiem. Zobaczmy.
Zaraz cię wyleczymy. Podkręcamy głośność!
Będę go ciągle leczył. Dobra.
Szybciej, szybciej!
I big boxing. Dobra. Um, budu, budu, bum. O nie, nie zdążyłem. O! Znalazło.
Przybywasz do świątyni Anubisa. Przygotuj się do ataku.
Tu jest dobra fa fara.
Wybierz postać.
O, ktoś wziął Aszę. Zobaczmy ich drużynę. Szara to już ups, przegrana. Prawdopodobnie. O, mamy atak, super. A ja myślałem, że brona. Hm. Ja chyba wolę w tym miejscu bronić. E, tu typ ma cztery, cztery, to tylko dwie czwórki, a u nas też dwie czwórki. No, nawet nieźle.
Będę bronić niewinnych.
Bum. I jak nas normalnie. A to?
Cofnąć się!
Bu. To, to, to wszystko wybuchło. Ona ma takie bomby. I ogólnie jestem muchą.
Atak rozpocznie się za trzydzieści sekund.
O, tu jest fajna miejscówka.
Jak się czujesz, Lakruła?
Lakuła. Co? Co ona powiedziała?
Uczucia są
Jak się czujesz, lakuła? Serio? Jak on tak... Co to jest? Lu, Luci? Lucio? Lucio? Jakoś tak. Dobra. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Pięć, cztery, Rozpoczyna się atak. Zdobądź cel A.
Ojojoj. Ojoj, trochę dostałem. Dzięki za leczonko. Dobra. Ale kile, kile lecą tylko. Banda, bandaże.
Układy naprawione.
Dobra.
Znajdźmy ich słaby punkt i zajmijmy cel.
Tak. Tak. Dobra, zabita.
Patrzcie i podziwiajcie!
Oj, oj, oj. Dobra. Dzięki, że mnie leczysz. Dziękuję.
Odsuńcie się!
No nie. Fara jest dobra na tą mapę. Tak się ogólnie nic chyba nie mówiłem. Się tak skupiłem. Ale, ale mocno mnie killnął, mocno.
Wracam do boju.
Co tu? Co tu? Tak, dawajcie. O tak, masz dobry pomysł. Ja tu się tak skitram. O nie. Z nim to lepiej nie iść na blisko.
Przejmuję cel. Zbiórka przy mnie.
O nie. Dawaj, dawaj, dawaj. Tak. Brawo, brawo. Jaki to, co? To skin Lego.
Wracam do akcji.
Jaki fajny skin do... Jak on się nazywa? Do... Bastia... Bastiona. Dobra. Tak. Teraz tego nie skiepście. Ole go killnąłem. Dobra. Kilka killi poleciało. Jakiś snajper.
Teren.
Oj, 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 oj. O, dzięki. Nie! Nie, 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 proszę, proszę. Dawajcie. Ale mnie wziął, ale nam nas polował.
Drugi raz nie dam się zastrzelić.
Nie, nie zajmują pola. Ale próbują. Pewnie próbują. I tak prawdopodobnie wygramy. Już prawie mam ulta. Nie! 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 <laughs> Mam ulta, więc jest dobrze. Tu, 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 tu.
Drugi raz nie dam się zastrzelić.
No właśnie, drugi raz nie dam się zestrzelić. Dlaczego ona...
Nie stawiać oporu.
O, dobra, zabiłem kogoś. Ale kurczę, no. Myślę, że nie zdobędziemy tego celu.
Drugi raz nie dam się zestrzelić.
Tak, tak. Proszę. Tak! Zwycięstwo!
Zwycięstwo.
Fara jest dobra na ten, na tą mapę.
Najlepsze zagranie meczu.
Polecam. A, wiem. Chyba. Co?
I podziwiajcie!
Jak? Jak ona to zrobiła? Wow, pochwalę ją. I to już będzie na tyle w tym odcinku. To pa pa!